Chrystus. Moi drodzy, kończymy dzisiaj nasze rekolekcje. I na zakończenie tych rekolekcji chciałbym Wam opowiedzieć taką trochę zabawną anegdotę, taką rodzinną moją anegdotę, która odkąd tylko pamiętam, zawsze była powtarzana, opowiadana, przypominana wtedy, kiedy rodzinnie siadaliśmy przy stole, szczególnie w czasie świąt. Ja tę anegdotę znam tylko z opowiadań, ponieważ kiedy ta historia się wydarzyła, byłem zbyt mały, żeby ją zapamiętać. Wtedy miałem zaledwie dwa latka, byłem malutkim dzieckiem. Otóż w uroczystość Bożego Ciała cała moja rodzina, a więc mama i tata, babcia i dziadek, mój starszy o pięć lat brat, a więc siedmioletni wtedy, starszy, ale też przecież był wtedy dzieckiem, no i ja dwulatek. Wybraliśmy się do naszego parafialnego kościoła na mszę świętą i na procesję ulicami miasta. I kiedy skończyła się msza święta i miała wyruszyć procesja z Najświętszym Sakramentem, to okazało się, że nie przyszedł jeden z panów, który miał w czasie tej procesji nieść baldachim. Ten taki daszek, który niesie się nad monstrancją z Najświętszym Sakramentem. A mój świętej pamięci dziadek stał blisko drzwi do zakrystii. I podszedł do niego ksiądz proboszcz i mówi: niech nas Pan ratuje. Nie przyszedł jeden z panów do niesienia baldachimu. Może Pan by poniósł ten baldachim w czasie procesji. No i dziadek się zgodził, wszedł do zakrystii, tam ubrano go w białą komżę i dziadek dumnie niósł baldachim w czasie procesji Bożego Ciała, blisko księdza, blisko monstrancji z Najświętszym Sakramentem. I podobno kiedy mój starszy, ale przecież mały, bo siedmioletni brat, zobaczył dziadka w takiej niespodziewanej sytuacji, miał z przerażeniem na cały głos wykrzyczeć takie słowa: Mamusiu, a co teraz będzie z babcią, jak dziadek został księdzem? I tę historię zawsze sobie przypominaliśmy i wspominaliśmy. Moi drodzy, a ja wam ją opowiedziałem dlatego, ponieważ ona doskonale pokazuje, jak dzieci uczą się świata, jak dzieci są ciekawe świata, jak dzieci Zadają pytania, chcą wiedzieć, chcą znać wytłumaczenie. Rodzice doskonale wiedzą, że małe dziecko potrafi zamęczyć niekończącą się litanią pytań. Ja nazywam tę sztukę uczenia się świata przez dzieci sztuką robienia zdjęć. Dzieci robią zdjęcia swoim sercem i przechowują te zdjęcia w albumie swojego serca przez całe życie. Dwa przykłady z życia. W czasie mszy świętej młoda mama podchodzi przed stopnie ołtarza, żeby przyjąć komunię świętą i trzyma za rączkę swojego malutkiego synka. I kiedy przyjmuje komunię świętą, to dziecko patrzy na mamę i jego oczy robią się takie szkliste, jakby za chwilę miało się rozpłakać. Jemu jest przykro. Bo on widzi, że mama coś dostała, a on nie. I jeszcze tego nie rozumie. I co robi ta mądra i święta mama? Po przyjęciu Komunii Świętej odchodzi trochę na bok, bierze synka na ręce, przytula go, głaszcze z największą miłością, całuje. I nagle w tych zaszklonych oczach dziecka pojawiają się już takie iskierki radości. Rodzice doskonale to znają. Już jest dobrze. Mama mnie kocha. To dziecko zrobiło zdjęcie. Zdjęcie swoim sercem. I drugi przykład. Ksiądz odwiedza po kolędzie też młodą matkę, która wychowuje samotnie małą córeczkę. I ksiądz rozmawia z tą dziewczynką i pyta: Zosiu, powiedz mi, a czy ty chodzisz w niedzielę do kościoła? Tak, proszę księdza. To wiesz co, ja jestem pełen podziwu, bo przecież ty masz do kościoła tak daleko, a na ulicach jest tak niebezpiecznie, jest taki duży ruch. Jak ty to robisz? Proszę księdza, mamusia mnie zawozi, a potem po mnie przyjeżdża. To twoja mamusia nie modli się razem z tobą w kościele? Nie, proszę księdza, bo mamusia jest już dorosła. Jak ja będę dorosła, też już nie będę musiała. Ta dziewczynka też zrobiła zdjęcie swoim sercem i nauczyła się od swojej mamy, że Pan Bóg, Kościół, modlitwa, msza święta, To jest przecież tylko taka bajka, z której się wyrasta, kiedy człowiek staje się dorosły. Dzieci robią zdjęcia sercem. Nawet jak nam się wydaje, że to dziecko jest jeszcze takie malutkie, że niczego nie rozumie, ono robi zdjęcia sercem. I chce być takie jak rodzice. Nie wierzycie, że tak jest? To przypomnijcie sobie te różne sytuacje z waszych rodzinnych domów, może sprzed kilku lat, kilkunastu, albo nawet kilkudziesięciu. Przypomnijcie sobie może, jak wasz mały synek kiedyś zabrał tacie pędzel do golenia. Wysmarował swoją twarz, stanął przed lustrem i udawał, że się goli. Czy on się wtedy bawił? Tak, bo to dziecko jest. Ale nie tylko. Co on chciał przez to powiedzieć? Ja chcę być taki jak mój tatuś. Przypomnijcie sobie, jak kiedyś wasza mała córeczka zabrała mamie szminkę i wymalowała sobie usta. Albo założyła mamie szpilki. I chociaż ta jej nóżka trzy razy zmieściłaby się w tym bucie, to ona paradowała po całym mieszkaniu jak modelka. Bawiła się wtedy? Tak, bo to dziecko. Ale nie tylko. Ona chciała pokazać, ja chcę być taka jak mama. Kiedy mały chłopiec widzi, jak jego ojciec regularnie klęka przy konfesjonale, robi zdjęcie swoim sercem. I w swoim dziecięcym serduszku myśli sobie tak: skoro mój mądry i silny tatuś klęka w tym miejscu, to to musi być ważne miejsce. Ja też tam kiedyś będę klękał. Kiedy małe dziecko widzi, jak jego rodzice się modlą, jak uczestniczą we mszy świętej, jak przystępują do Komunii Świętej, robi zdjęcie swoim sercem. Kiedy małe dziecko słyszy, jak jego rodzice ze sobą rozmawiają, jak się szanują, robi zdjęcie swoim sercem. Niestety, kiedy słyszy, jak się kłócą, albo nie daj Boże widzi, jak podnoszą na siebie ręce, też robi zdjęcie swoim sercem. I uczy się od swoich rodziców, że swoich racji trzeba dochodzić krzykiem, przemocą.
Życie. To takie ważne. Jakie zdjęcia robią inni, kiedy na nas patrzą. Moi drodzy, nie tylko duszpasterze, ale także psychologowie są zgodni co do tego, że na przykład zupełnie inaczej dzień swojej pierwszej Komunii Świętej przeżywają te dzieci, których rodzice są autentycznie wierzący, praktykujący. I zupełnie inaczej dzień swojej pierwszej Komunii Świętej przeżywają te dzieci, których rodzice tak naprawdę nie mają wiele wspólnego z Bogiem, z Kościołem. Dzieci, których rodzice niewiele mają wspólnego z Kościołem, dzień pierwszej Komunii Świętej przeżywają jako święto, podczas którego one są najważniejsze. I nic dziwnego, przecież one są najpiękniej ubrane, o nich się najwięcej mówi, im się składa życzenia, one mają najważniejsze miejsce przy stole. Wreszcie to one dostają prezenty i dla tych dzieci te prezenty są wtedy najważniejsze. Nie ma się co im dziwić. Natomiast dzieci, których rodzice autentycznie wierzą, dzień swojej pierwszej Komunii Świętej przeżywają i to bardzo świadomie, jako kolejny krok w stronę dojrzałości, dorosłości. Bo one doskonale zdają sobie sprawę z tego, że teraz jak pójdą znowu z rodzicami do kościoła na mszę świętą, czy ze starszym rodzeństwem, to oni już będą trochę tak jak dorośli. Jak mama i tata. Teraz jak razem pójdziemy do kościoła, to, ta, to ja tak jak mama i tata też będę mógł przyjąć Komunię Świętą. I tym się cieszą. Odpowiedzialność. To rodzice przed Bogiem są w pierwszym rzędzie odpowiedzialni za wychowanie dzieci, za ukształtowanie ich świata wartości. Nie dajcie sobie nigdy wmówić tego kłamstwa, które powtarza się niestety ostatnio coraz głośniej, że za wychowanie dzieci odpowiedzialna jest szkoła. Kłamstwo i bzdura. To nie szkoła jest od wychowywania. Od czego jest szkoła? Od przekazywania wiedzy i to w sposób rzetelny, prawdziwy. Ale nie od Wychowywaniu. Żadne organizacje nie mają prawa wychowywać dzieci wbrew poglądom, wartościom, jakie przyjmują ich rodzice. A niestety coraz więcej takich organizacji próbuje do szkół wchodzić z chorymi ideologiami. I mało tego, rodzice mają prawo powiedzieć nie i to gwarantuje im konstytucja. Za, za wychowanie dzieci nie odpowiada też Kościół. Kościół nie jest od wychowywania dzieci. Od czego jest Kościół? Od tego, żeby strzec depozytu wiary, od tego, żeby sprawować sakramenty, ale nie wychowywać dzieci. Może podpowiadać, może ukazywać im te wartości, ale wychowują rodzice i to jest ich prawo. Ale dlatego też rodzice za to wychowanie dzieci będą odpowiadać przed Bogiem. I moi drodzy, jeszcze ostatnia sprawa. Jeśli ukazujemy najmłodszym te piękne wartości, jeśli ukazujemy im naszą wiarę, jesteśmy w tym autentyczni, czy to daje nam gwarancję, że te dzieci, kiedy już kiedyś staną się dorosłymi ludźmi, nigdy w życiu się nie pogubią, nie odejdą od Pana Boga, od Kościoła? No niestety nie mamy takiej gwarancji. I wiemy doskonale, że są takie matki, staruszki, które wylewają łzy całymi nocami, odmawiają niekończące się różańce, płaczą, bo ich dorosłe dzieci odeszły od Boga, żyją bez ślubu. Co się stało? Czasami przychodzą do nas księży, pytają: księże, gdzie ja zrobiłam błąd? Nigdzie, nigdzie. Bo tak już jest, że kiedy ktoś staje się dorosły, to podejmuje decyzję i sam za tę decyzję musi kiedyś odpowiadać. Ale moi drodzy, nigdy nie trzeba tracić nadziei. Dlaczego? Dlatego, że jeśli twoje dziecko kiedyś zrobiło piękne zdjęcia swoim sercem, to jest nadzieja, że dzięki Bożej łasce za tymi zdjęciami znowu zatęskni. Ma do czego wracać, bo dostało wcześniej te fundamenty wiary. To świadectwo. I trzeba Boga prosić o to, żeby swoją łaską te serca skruszył, żeby otworzył te albumy tych pięknych zdjęć w sercach Jest nadzieja. Starajcie się troszczyć o najpiękniejsze relacje z Bogiem, o najpiękniejsze relacje w waszych domach, rodzinach, małżeństwach. Bądźcie świadkami Bożej miłości. Bądźcie świadkami wiary. Amen.